No, cześć ekipa. Dzisiejszy hangout trochę inny. Jeżeli nie jesteś z mojej grupy szkoleniowej, to jeszcze nie wiesz, o co chodzi, a mianowicie będę odpowiadał na pytania na żywo. System jest prosty. Dzwonisz do mnie na telefon, to znaczy odwrotnie, ja dzwonię do ciebie na telefon, tylko jakoś musisz mi ten numer telefonu przekazać. Najlepiej jakbyś napisał na maila elitarna szkoleniowa małpa gmail kropka com, no i zadał tam jakieś swoje od razu pytanie, na które chciałbyś mojej odpowiedzi. Zabawa polega na tym, że ja za moment do ciebie oddzwonię, prawda? I no i będzie jakoś tak, no mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Zanim jeszcze dojdziemy do pierwszych pytających, napiszcie, czy mnie słychać, bo tutaj sprawa jest o tyle ważna, że Hangout testuję na nowym sprzęcie, no i na nowym, że tak powiem, takim sprzęcie, który pozwala mi na to. I, i troszeczkę się już tym bawiłem, ale jak zwykle może wyjść coś takiego, no jakieś sprawy techniczne, prawda? Cześć Rafał, pięćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt. Czemu nie sześćdziesiąt w tym w Rzeszowie, Rafał? I są dwie opcje. Albo mi właśnie dajesz na elitarna szkoleniowa małpa gmail kropka com swój telefon, natomiast no możesz tutaj dać swój telefon na czacie, ale prośba jest taka, że ten telefon potem będziesz musiał usunąć. Jeżeli ty nie usuniesz, to ja potem wszędzie, gdzie są numery telefonów, to z czata pousuwam. Także czekam na, na pierwsze maile na Elitarna Szkoleniowa Elitarna Szkoleniowa gmail kropka com. Wiem, że to jest najtrudniej być pierwszym ochotnikiem, prawda? Natomiast jeżeli ochotnicy się nie zgodzą, no to będę ględził po swojemu, a jak będę ględził po swojemu, no to nie będzie to, o co wam, panie szanowne i panowie, chodziło. Także spokojnie, nie, nie obawiać się, bo ten sam problem moi, mieli moi szkoli, mieli moi elitarni, że ciężko było o ochotników, natomiast w końcu jakaś jedna osoba się zdecydowała i wyszła z imprezy, poszła do kibla, zadzwoniła i było wszystko fajnie. Natomiast dostałem pytanie tutaj od kolegi Dostałem pytanie od kolegi, momencik, tylko przejdę na to pytanie. Witam serdecznie, panie Dariuszu, oglądam pana programy na YouTubie i chciałbym podziękować za cenne rady, bla bla bla. Chciałbym zadać panu pytanie odnośnie wywiadu środowiskowego z rodziną, jak to wygląda, kto przeprowadza taki wywiad. No to pewnie każdy wie, że to tam robi jakiś tam dzielnicowy, natomiast dążę do tego, że żyjemy z żoną w separacji i nie jest to zatwierdzone przez sąd. Chcielibyśmy dać sobie czas, aby to wszystko mogło wrócić normalnie na jakieś tory. Nie chcemy się rozwo rozwodzić i zastanawiam się, jak mam postępować na rozmowie kwalifikacyjnej. Jak padnie pytanie o rodzinę, nie chcę, żeby zabrzmiało to w ten sposób, że ojciec zostawił żonę, dwójkę dzieci i tak dalej, i tak dalej. Zabawa polega na tym, że ja bym się tutaj zbytnio zbytnio nie chwalił, jakoś tak oszczędnie gospodarował prawdą, szczególnie w sytuacji, że szczególnie psycholodzy niezbyt chętnie, a szczególnie panie psycholog, niezbyt chętnie patrzą na rozwodników. Jakaś twoja porażka w młodym wieku, jeżeli chodzi o rodzinę, może sugerować, że coś ci za bardzo nie idzie. No i Lepiej wygląda gość, który z rodziną, że tak powiem, również wychodzi dobrze na zdjęciu, prawda? Pytanie jest, czy ta małżonka nie ma do ciebie jakiegoś żalu, a jeszcze tutaj z tego wynika, że to jest żona, dwójka dzieci, prawda? I może być, że jeżeli się pan dzielnicowy z małżonką spotka, to ona może tam nadawać na swojego byłego szanownego małżonka, prawda? Widzę, że także tutaj oszczędnie gospodaruj prawdą, natomiast no widzę, że dalej nie ma chętnych do chętnych do pogadania ze mną przez telefon. Wierz mi, nie wykorzystam tego telefonu, żeby ci tam cokolwiek innego yy, prezentować yy, oprócz tego hangoutu, prawda? Także, no jeżeli jeżeli chcesz, to naprawdę jedna z nielicznych okazji ze mną pogadać. Wystarczy, że napiszesz na maila Elitarna Szkoleniowa swoje imię, yy, napisz numer swojego telefonu i ja za momencik yy, oddzwaniam. Zabawa tu polega też na tym, że trochę nastawiłem się na to, że oddźwięk będzie interaktywny, a nie tylko będę odpowiadał na pytania z czata, prawda? Nie tylko będę odpowiadał na pytania z czata. Także mówię, masz dwie opcje. Najlepiej napisz na elitarna szkoleniowa małpa gmail kropka com swój numer telefonu. Możesz to zrobić równocześnie na y, czacie. Y, Tylko wiedz, że jak zrobisz na czacie, to podasz swój numer telefonu, a przy okazji no, w pewnym sensie się ktoś może z tego skorzystać. No i druga zabawa jest taka, że yy, po skończonym czacie pousuwam wszystkie te numery telefonów, yy, używając z boku tutaj takiego yy, z boku tutaj opcji na YouTubie. Kurde, trochę się nie przygotowałem na na sprawę, że, że nikt nie będzie chciał do mnie dzwonić. Nagadałem się, a tutaj widzę, że chętnych do pogadania ze mną nie ma. Także yy, skomentuję tutaj niestety czat. Witam wszystkich, panie Darku. Yy, dzięki za pomoc. Super. W sumie, że tak powiem, poza przechwałkami wszystkich, rozmowa kwalifikacyjna pięćdziesiąt na sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt. Za wiele osób, kurczę, nie komentuje czata. Co się stało? Nie ma ochotników. Naprawdę, to jest jedyna okazja, żeby pogadać ze mną przez telefon. No dobra, jest jeszcze inna możliwość. Możesz zadzwonić na sześćset jeden pięć siedem siedem jeden dwa trzy sześćset jeden pięć siedem siedem jeden dwa trzy. Również odpowiem na Twój telefon. Kurde, sami nieśmiali dzisiaj ludzie moi z elitarnej, jakoś im to szło dużo lepiej. Dobra, jeżeli nie chcecie do mnie dzwonić, to przedstawię jedną piramidkę, która się na M S-ie może pojawić. Co byś odpowiedział, w jakiej kolejności byś y, zrobił te pytania? A mianowicie, umiem skupiać uwagę i nawiązać kontakt. W większości sytuacji jestem gotowy do działania. Kiedy wiem, o co mi chodzi, szybko zyskuję zwolenników. Łatwo mi pełnić rolę przywódcy w wielu sytuacjach. Ufam sobie i swoim możliwościom. Jestem dobry w sytuacjach, kiedy trzeba stworzyć coś nowego. Wyróżnia mnie zdolność panowania nad sobą i sterowania sobą. Umiem myśleć oryginalnie. Cechuje mnie bogata wyobraźnia.
Przemyśl te pytania, powtórzę je jeszcze raz. Jeżeli jesteś zuchem, napisz na Elitarna Szkoleniowa i naprawdę masz okazję ze mną pogadać i zadać mi jakiekolwiek pytanie chcesz. Oczywiście być może nie jakieś takie za bardzo prywatne, ale na pytanie służbowe zawsze odpowiem. A w międzyczasie powtarzam pytanie. Umiem skupiać uwagę i nawiązać z nimi kon... przepraszam, umiem skupiać uwagę ludzi i nawiązać z nimi kontakt. W większości sytuacji jestem gotowy do działania. Kiedy wiem, o co mi chodzi, szybko znajduję lub zyskuję zwolenników. Łatwo mi pełnić rolę przywódcy w wielu sytuacjach. Ufam sobie i swoim możliwościom. Jestem dobry w sytuacjach, kiedy trzeba stworzyć coś nowego. Wyróżnia mnie zdolność panowania nad sobą i sterowania sobą. Umiem myśleć oryginalnie i cechuje mnie bogata wyobraźnia. Także jak ktoś ma jakieś koncepcje, to zapraszam, natomiast mówię, widzę, że coś się hangout, kurde, raczej interaktywnie nie uda. Z prostego powodu, że nikt nie ma ochoty podać swojego numeru telefonu na maila na maila elitarna szkoleniowa małpa gmail kropka com. No jeżeli tak dalej będzie, to po prostu przelecimy pytania z czata. No i pierwsza próba hangoutu na żywo. Kiedy miałem pogadać z kimś telefonicznie, się raczej nie uda, prawda? Raczej się nie uda, sami nieśmiali, kurde. Przelecimy tutaj jeszcze czata. Adam, Adam Kaban, panie Darku, dziękuję bez, za bezpłatną pomoc. Telefon zadzwonił. Startuję w Rzeszowie. Próg o dziwo tylko sto sześćdziesiąt siedem procent, sto sześćdziesiąt siedem punktów. No nie jest taki niski, sto sześćdziesiąt siedem. Jak wygląda P Z P? Ktoś coś wie? No niestety P Z P jest różne po różnych komendach, ale jest do przejścia.
Jan Nowak, nie zadają jakichś trudnych, mało wygodnych pytań. No jak ktoś jest przygotowany, to nawet mało wygodne pytanie jest wygodne. Zbyszek Bucki, dodam, że mam dwadzieścia jeden lat i na rozmowie kwalifikacyjnej ostrzegali mnie przed P Z P. P Z P jest teraz, no niestety, ostatnią, ostatnią, ostatni bastion obrony przed dostaniem się do policji. Na Multim raczej większość przechodzi, prawda? Rozmowa kwalifikacyjna. Jest wiele standardowych pytań, dlaczego do policji, co chciałbyś robić, kto jest kim i czy umiem pływać, bo służby na rzece są. Mhm. Kurde, widzę, że nie ma chętnych, ciągle nie ma chętnych na rozmowę ze mną telefoniczną. Yy... No tutaj Kuba potwierdza trochę moje zdanie, Kuba C. W Gdańsku na P Z P pogrom z pięciu kolesi, z którymi pisałem, tylko ja się dostałem zdolny, także nie jest tak fajnie, jakby się wydawało. Hubert Gwarda, panie Darku, jak się przygotować do testu z wiedzy ogólnej i do M S-u? No, test wiedzy ogólnej wygoogluj, masz pierdylion stron w internecie, płatnych, bezpłatnych, nawet ja coś tam wrzuciłem, także pytania są standardowe, natomiast no M S zależy, no masz opcję bezpłatną, czyli mój kanał, masz kilka opcji płatnych, w zasadzie yy, lepsze czy gorsze te materiały sprzedają, prawda? Odradzam tylko gości, którzy reklamują się przez AdWordsy. Łatwo to sprawdzić, kto to jest. Natomiast cała reszta to jest jakiś tam taki materiał porównywalny i no i jest ok. Kinga Sobiech. Jak się można z panem skontaktować? Na tym hangoucie możesz ze mną porozmawiać telefonicznie i wystarczy, że napiszesz mi swój telefon na maila elitarna szkoleniowa gmail kropka com, prawda? Błędu żadnego nie ma, ja odczytam maila i po prostu oddzwonię Ci tutaj z telefonu, który trzymam w ręce. No, zabawa jest tylko jedna taka, że Yy, zabawa jest tylko jedna taka, że po prostu to, co będziesz gadał ze mną, czy gadała, to będą wszyscy słyszeli, prawda? Yy, Kamil Edling, rozmowa kwalifikacyjna Katowice, coś więcej. Na rozmowie kwalifikacyjnej w Katowicach odpadają przede wszystkim kobiety. Facet bez problemu może zdobyć koło pięćdziesięciu punktów pod warunkiem, że cokolwiek poczytał. Coś tam o ustawie o policji, jakieś stopnie policyjne, kto jest komendantem głównym policji, kto jest w Katowicach komendantem wojewódzkim. Zmienili się teraz zastępcy wszyscy, czyli warto wiedzieć, że już nie ma dwóch panów Szymczaków, jest tylko jeden. No i tyle. Tutaj kandydat Luke, odpowiedź na pytanie P Z P, czy mdlałeś, czy się leczyłeś, czy bierzesz jakieś leki, czy masz jakiś problem. Marek Libera, jestem świeżo po multi. W piątek jutro odpowiedź z K W P. Paweł Pitura. Panie Darku, czy wada wymowy może mieć jakiekolwiek znaczenie podczas rekrutacji? Chodzi mi o niewymawianie R. Nie znalazłem nici odpowiedzi. No nie potrafię ci powiedzieć, czy się jąkasz, czy tylko to R. Była taki, taka pani Terentiew, ona R nie wypowiadała i została gwiazdą telewizyjną, no ale ale powiedzmy, nie jest powiedziane, że to będzie ciebie dotyczyło, natomiast natomiast póki cię nie usłyszę, to ci nie potrafię powiedzieć, czy to jest tylko zwykła wada wymowy, czy jąkanie, czy tam cokolwiek innego. Dobra, słuchajcie, trzydzieści pięć minut, a w zasadzie dwadzieścia minut hangoutu przeleciało. Hmm. Trochę krótko, ale, ale mówię, jeżeli ktoś za chwilę nie da swojego numeru telefonu na i nie będziemy dzwonić, to ten hangout już tam więcej nie ma sensu, ponieważ przygotowałem się bardziej na jakąś interaktywną formę prowadzenia tego te, tego live'a, prawda? Mówię, możesz podać swój telefon na maila elitarna szkoleniowa małpa dziewięćdziesiąt pięć kropka com. Ja odzwaniam, odzwaniam ze swojego telefonu, także nic się to nie będzie kosztowało. Możesz dać swój telefon tutaj na czata, ale yy, jak dasz na czata, to po oddzwonieniu ja ten telefon z czata za chwilę skasuję, żeby ten telefon nikomu potem tutaj, no jakby to powiedzieć, do innych celów niż rozmowa ze mną nie służył. Natomiast ci, co jeszcze nie zdali M S-u, ostatnia szansa na y, zapoznanie się z piramidką i tutaj musisz u, jakoś uporządkować od najważniejszego do ciebie do najmniej ważnego. Umiem skupiać uwagę ludzi i nawiązać z nimi kontakt. W większości sytuacji jestem gotowy do działania. Kiedy wiem, o co mi chodzi, szybko zyskuję zwolenników. Łatwo mi pełnić rolę przywódcy w wielu sytuacjach. Ufam sobie i swoim możliwościom. Jestem dobry w sytuacjach, kiedy trzeba stworzyć coś nowego. Wyróżnia mnie zdolność panowania nad sobą i sterowania sobą. Umiem myśleć oryginalnie i charakteryzuje mnie bogata wyobraźnia. Wszystkie cechy są dobre i pytanie jest, jakie clue, prawda? Mhm. Pytanie jest, jakie clue. Izabela Kowalska, okulista wpisał mi zero przecinek pięć, korekcja. Coś za bardzo nie mogę tego. Astygmatyzm krótkowzroczny. Paragraf siedem P trzy, czy jest szansa na zdolny? Yy, Izabela, patrzysz sobie na yy, listę paragrafów i koło paragrafu pisze Z albo N, prawda? I jeżeli jest Z, to jest zdolny, jeżeli N, to jest niezdolny. Ja nie znam na pamięć tysiąca paragrafów z całego tego, także ten hangout jest bardziej poświęcony multiemu, a mniej sprawie, sprawie wzroku. Natomiast bardzo, mówię, prosty sposób. Jeszcze raz sobie szukasz rozporządzenia, szukasz paragrafu siedem punkt trzy, patrzysz Z, to znaczy zdolny, N niezdolny, oczywiście szukasz Szukasz w grupie kandydatów do policji. Nie szukasz już w tej grupie czynnych policjantów, tylko w grupie kandydatów do policji, prawda? Dobra, słuchajcie, yy, ponieważ nie ma chętnych na rozmowę telefoniczną ze mną, yy, taki miał być cel tego hangoutu, nie będę już przeciągał, no, yy, być może do nieśmiałych świat należy, ale um, hangout taki zwykły zrobię kiedy indziej. No i na razie to wszystko, także ostatnia minuta na albo wysłanie mi telefonu na elitarna szkoleniowa małpa gmail kropka com, albo albo napisanie tego telefonu na, na czacie, wtedy ładnie oddzwonię, natomiast mówię, yy, zwykły czat zrobię kiedy indziej, prawda? Zwykły czat zrobię kiedy indziej. Także kończę i myślę, że na dzisiaj na dzisiaj dwadzieścia pięć minut mojego gadania wystarczy.